Dzień dobry, witam Państwa. Kilka odcinków temu udaliśmy się w podróż do Liechtensteinu. Dzisiaj też udamy się w podróż, która będzie podróżą nie tylko w przestrzeni, ale też w czasie. Udamy się do średniowiecznej Wenecji. Do nagrania artykułu zainspirował mnie pan Sebastian Bachmura, który jakiś czas temu opisał ustrój Republiki Weneckiej, jaki obowiązywał w okresie pomiędzy VIII a XVIII wiekiem. W dzisiejszym nagraniu skupimy się tylko na procesie wyboru doży, czyli kogoś, kogo dzisiaj moglibyśmy nazwać głową państwa. Była to procedura niespotykana nie tylko w dzisiejszych czasach, ale wydaje się, że również w XII wieku, bo ta procedura wtedy została wprowadzona, stanowiła osobliwość ustrojową. Cała procedura zaczynała się modlitwą u progu Bazyliki Świętego Marka. Najmłodszy członek Signorii, czyli sześcioosobowej Rady Doradców ustępującego doży, po zakończeniu modlitwy prosił pierwszego napotkanego na ulicy chłopca, aby zaprowadził go do Pałacu Dożów. Tam odbywało się posiedzenie liczącej 480 osób Wielkiej Rady, instytucji, która przypominała dzisiejszy parlament. Z obrad w dniu wyboru doży wykluczeni byli członkowie, którzy nie ukończyli 30 lat. Trzeba było więc wykazać się pewnym już doświadczeniem. Po dotarciu w to miejsce chłopiec, ten spotkany na ulicy, losował najpierw 30 członków rady, a następnie spośród tych 30 dokonywał kolejnego losowania, w wyniku których wyłonionych było 9 z nich. Tych 9, którzy przeszli te dwa losowania, wybierało spośród członków rady 40 osób. Każdy z wybranych musiał otrzymać minimum 7 głosów w wylosowanej wcześniej dziewiątki. Jeżeli zdążyli się Państwo pogubić już w tej procedurze, to jest to dopiero początek. A jeżeli nie, to gwarantuję, że będziecie mieli okazję. Doszliśmy do etapu, w którym wybrano tych 40 członków rady. Wtedy przystępowano do kolejnego losowania. Spośród tych 40 losowano 12, którzy wybierali 25. Każdy z nich musiał uzyskać głosy co najmniej 9 spośród wylosowanych wcześniej 12. Skoro już wybrano 12 członków rady, to można było przystąpić do kolejnego losowania. Chciałoby się rzec dla odmiany. Spośród tych 25 losowano 9. Tych 9 wybierało 45 członków rady minimum 7 głosami.
Po tym, gdy wybranych było 45 członków Rady, przeprowadzono ostatnie już losowanie. Po nim miało pozostać 11 członków z tych 45. Tych 11 wybierało 41 elektorów. Każdy elektor musiał uzyskać poparcie 9 spośród 11 wylosowanych wcześniej członków. Wybrani elektorzy udawali się na mszę świętą, po której składali przysięgę, zobowiązując się głosować uczciwie. Elektorzy udawali się do zamkniętego pomieszczenia, a tam obrady toczyły się pod strażą wojska. Wojsko pilnowało, żeby nikt nie przeszkadzał im w czasie obrad. Wybory te polegały na tym, że każdy z elektorów zapisywał imię swojego kandydata na kartce i wrzucał ją do urny. I tu chyba jest jedyne podobieństwo z dzisiejszym aktem wyborczym, czyli to wrzucanie głosów do urny. Po wyjściu z urny robiono listę kandydatów. Każdego wpisywano tylko raz, niezależnie od tego, ile głosów otrzymał. Zresztą, jak zaraz się okaże, ilość głosów nie miała tu już żadnego znaczenia. Z tej listy bowiem losowano jedno nazwisko. Jeżeli wylosowany był członkiem kolegium elektorskiego lub jakiś członek kolegium należał do tego samego rodu, co wylosowany, to te osoby opuszczały salę, w której odbywały się wybory. Nad tym wylosowanym kandydatem odbywała się debata, a następnie kandydat był zapraszany do tej sali, na której toczyły się obrady, gdzie elektorzy zadawali mu pytania, a nawet mogli kierować wobec niego zarzuty czy oskarżenia, przed którymi musiał się bronić. Po takim swoistym przesłuchaniu odbywało się głosowanie. Jeżeli kandydat uzyskał poparcie 25 spośród tych elektorów, to wtedy uważano, że został wybrany na dożę. Jeżeli nie, powtarzano procedurę od momentu losowania kandydata, nad którym później odbywała się debata. Myślę, że ten system wyłonienia władz republiki wydawać może się nam bardzo odległy od wszystkich tych systemów, które znamy i które funkcjonują w dzisiejszym świecie. Ja chciałem tylko zwrócić Państwa uwagę na jeden fakt. Otóż w Wenecji nie było wyborów, w których wystarczające było poparcie 50% plus jednego wyborcy. Na każdym etapie dokonywanego wyboru, a nie losowania, to poparcie musiało być bardzo duże. 7 głosów spośród 9, 9 spośród 11 i tak dalej.
Wymagane poparcie wynosiło więc na każdym etapie około 80%. Myślę, że wtedy można było mówić o wyborze kandydatów, czy do kolejnego etapu dokonywania wyborów, czy już później kandydata na dożę wybranego. Można powiedzieć, że była to osoba, która cieszyła się poparciem zdecydowanie większości głosujących i miała bardzo silny mandat do sprawowania swojej funkcji. Na dzisiaj tyle. Myślę, że ten osobliwy system dokonywania wyboru władz jest warty zapamiętania jako pewnego rodzaju ciekawostka. W kolejnych odcinkach wrócimy już do polskiej konstytucji, ale raz na jakiś czas takie osobliwości będę starał się Państwu przedstawiać. Do zobaczenia.